Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Paveł, ze mną jest Ren.
Hello!
Yoshelka tutaj siedzi.
<laughs>
Hejka!
I tutaj w środku jest Bertbert.
Ejo.
Mama.
No co mi kopiesz?
No nie spychaj mnie znowu,
I słuchajcie, moi
No,
Yoshi, no.
drodzy, robimy dzisiaj Batman dmucha robimy, słuchajcie.
Ren mnie kopnął. Paruwa.
Będziemy sprawdzali, które auto lepiej lata.
Nikt ci nie uwierzy, że mam takie silne nogi.
Więc mamy Galvantiera, tego najnowszego STD.
Mhm.
Tutaj, u Yoshelki.
Czekaj, ja się odsunę. Ren, odsuń się.
Gallivanter,
Dobra.
No.
Baller, STD, Suwy.
Mów, kiedy się mam zatrzymać, bo odsuwam się ciągle.
Sprawdźmy. Strzelaj, strzelaj, Berbercie.
Ha! Nie byłam przygotowana na to.
Wow! Ja też myślałem,
Ale jak mogłaś nie być przygotowana?
Poszedł.
Nie byłam przygotowana.
przeleciała mi nad głową.
Dobra, Ren.
Oj, wylądowałam na kółeczkach.
Prawie się posiadkałem.
Dobrze.
Posiadka. <laughs>
3, 4.
Okej.
Dobra, 3, 4, 3,
Ry.
Ry.
3, 3, ry.
Trzy ry.
<laughs>
Okej, zobaczmy, czekaj, gdzie ty wylądowałaś?
Czyli lecisz w to samo miejsce, co ja?
Ładnie.
Ha, wylądowałeś wcześniej.
Nawet ładnie, nawet fajnie.
Wcześniej wylądowałeś. Ja wylądowałam tutaj.
Poważnie? Ja mam wrażenie w ogóle, że ten samochód, który ja mam, on lepiej lata, no nie?
<laughs>
To chyba nieprawidłowe.
No więc, znaczy powinien, ale no jakoś tak nie pykło chyba.
Kwestia zaplecza.
No dobra, to słuchajcie, chodźcie, lecimy teraz w drugą stronę może, zobaczmy, w drugą stronę się przelecimy.
Dobra.
I
Ja zrobiłem
No dobra.
tak.
faila życiowego chyba.
Czekaj, Berbert, o tu, będzie gites tutaj, zobacz, w tym miejscu
Gdzie żeś tam wleciał? No.
Się pytaj, gdzie wleciałem i gdzie się zaklinowałem jeszcze.
chyba, tak o.
To chyba Berbert będzie
<laughs>
Czekaj, czekaj.
musiał mnie dmuchać.
Kadusz!
Wow, pięknie i wlatuję bezpośrednio za chwilę.
Nie rozumiem.
Gdzie ja wlatuję? O kurczę, wleciałem chyba w strefę, gdzie jest bitwa.
Ren, gdzie jesteś?
Nie, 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 ja muszę stąd
Nie, idealnie.
Paveł, ja ci przypominam, że twoje Czekaj!
wyskoczyć.
Nie ustawiłam się.
Yoshelka, lecisz?
Nie ustawiłam się.
Źle poleciałem.
O, Yoshelka nie doleciała.
Ja nie byłam na górce, byłam pod nią.
No jaki łobuz normalnie, no.
Źle poleciałem.
Chciałam zaznaczyć, że przypominam ci, że twoje auto jest terenowym, które potrafi wchodzić i wjeżdżać wszędzie.
Tak?
A te, które ja mam, to nie potrafi nic.
No tak. No w sumie racja. Czekaj, Berbert jest na dole, ja już do ciebie zjeżdżam, Berbercie, patrz.
A poczekaj!
Patrz, jak
Dobra, bezpiecznie zjechałem, oczywiście.
O nie. Ej, jak po... Dobra, nieważne, mam pomysł.
Sprawdź, no czekaj, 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 czekaj.
odeślij i wezwij.
Poczekaj, czekaj.
Ale muszę jeszcze stąd zejść.
O nie.
<laughs>
Myślałem, że przez chwilę ja rozwaliłem Rena.
<laughs>
No bo
Czy jest jakaś możliwość,
Nikt mnie nie jest w stanie rozwalić.
tak szybko poleciałem, że to szok.
żebym za chwilę mogła zmienić na to samo auto, co ty masz, bo mi się totalnie to nie podoba. Albo możemy za chwilę po prostu się zmienić autkami.
Myślę, że tak, Yoshelka, jeżeli te twoje auto jest... Boże, Berbert. <laughs>
O, dmuchanie!
Poleciał na dół jeszcze, poleciałeś prawie.
No dmuchanie, ja wiem, że dawno nie dmuchałeś i chcesz podmuchać.
No nie, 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 nie.
Papa, łapię ją, bo nie złapię jej.
<laughs> Jest
Dobra, wracamy do
Dobra, wiesz co, to...
siatkówka.
akcji.
Wow!
To autko chyba poleciało.
Dobra, dobra, Yoshelka, to zmieniaj furę spokojnie, śmiało.
A wiesz co, nie, weź wysiądź i wsiądź tu.
Albo zamieńmy się faktycznie, czekaj, bo tu Berber za chwilę będzie strzelał.
Czekaj, bo ja muszę wsiąść. Ale Paveł nie wsiadł.
<laughs> Na szczęście zdążyłem wsiąść w miarę bezpiecznie. Czekaj, ja już podjadę do ciebie, Berbercie, no dawaj, dociśnij mnie tu pięknie.
O! Gramy w piłkę, chwila.
Czekaj, no, będzie...
Piłka. <laughs> Ła.
<laughs>
Znaczy powiem szczerze, kurczę, no jednak tamten mi się bardziej podoba.
<laughs> Nie wyszło.
Ten najnowszy samochód jest bardzo fajny.
No wiem.
A ten, co teraz mamy, ten Galvantier, taki bym powiedział,
On tak fajnie skacze. Taki kijowy.
Jak on się nazywa?
średni taki.
Średny.
Pomogę ci.
Galvantier.
Pomóc ci tam wjechać? Gdzie chcesz wjechać?
I mi nie musisz, bo ja to jest auto, które wjedzie
O nie.
Dobra, o kurczę.
wszędzie.
A, idealna reklama.
Ale to auto, które ma Paveł, już nie do końca.
No, dobra, wiesz co, ja już tu zawrócę sobie. Ale nie, totalnie, totalnie myślę, że trzeba zmienić furę.
<laughs>
Także ja już jadę po swoją furę. Poczekaj, Berbert, weź tam w drugą stronę może mi
Mhm.
I mówisz,
<chuckles>
ewentualnie.
że ja mam wziąć moją furę, tą nową?
No.
Dobrze, to wezmę.
Czekaj, Yoshelka, gdzie ty jesteś? Tam jesteś. Poproszę o dmuchnięcie w kierunku Yoshelki.
Ale...
Aha. Ej, ale to...
No ale...
<laughs>
Tego się nie spodziewałem, że to aż tak poleci, nie?
A jednak.
Wróć tu!
Jednak krowa, ale jednak lata, nie?
Co tam koziołkujesz? Koziołkujesz.
What happened?
Latająca krowa.
What happened? No, chciałem stąd wyjechać i muszę znowu tu wjechać?
Dobra, jestem.
Dobra.
Ogólnie ta lampa już spadła stąd, ale no dobra.
Proszę bardzo. Dobra, Yoshelka, możesz wsiąść do mnie, w razie czego.
To czekaj sobie tylko...
Uwaga, strzelam.
Zamów sobie tam, Berbert może czekaj, Ren, Berbert, chodźmy może tam w kierunku może tego kanałów, co?
Dobra.
No.
Albo czekajcie, patrzcie, w ogóle tutaj mamy taką piękną wyskocznię.
Co? A, na diamencik, żeby.
Widzicie to w ogóle, co ja tu widzę? Nie, nie, w drugą stronę właśnie, lewy, nie, po lewej stronie, zobacz tutaj, tu po lewej.
Okej. Lewy diamencik.
Lewy diamencik, patrz tu, patrz.
Lewy diamencik to brzmi jak fajnego.
Dobra, niech teraz w końcu Ren dmuchnie, no. <chuckles>
O, no tak, stary, ja na to czekam. Tyle na to czekałem.
Czekaj, bo szukam tego auta.
Ren mnie dmuchnie? A my tu we dwójkę, poczekaj.
Tak, jesteśmy we dwójkę, więc inne ten.
Ej, patrz, i wlecimy na budynek.
Chyba poszli.
Chyba wleciliśmy na budynek.
<chuckles>
Dosłownie wleciliśmy na budynek, elegancko, Yoshelka.
Przypomnij mi, jak on się nazywa.
Co się nazywa?
O nie!
To auto, co...
Canis Terminus.
Nie!
Pani... O nie, chyba się trochę wyciumkałeś.
Berbert chyba wleciał do elektrowni, ale w elektrowni była podwyżka cen prądu i prawdopodobnie to go po prostu rozwaliło.
Słyszałem jakiś wybuch. <laughs>
Nie, była po prostu taka jedna
Zwaliło go to z nóg.
Jestem za daleko od drogi.
malutka tylko gazowa butla.
<laughs>
Dobra, ogólnie tu mam problem, żeby wjechać, przejechać. Czekaj, może tym. O, dobra, dobra.
No turlaj się.
Ja też miałem taki problem po pierwszym dmuchnięciu.
No turlam się, turlam się, patrz, czekaj.
Wylądowałem na budynku, gdzie było tylko przestrzeni tyle co na auto.
Ła.
Siema, Ren.
I ani nie mogłem stamtąd zeskoczyć, ani wyjechać. Siemam, ziom.
A patrz, otworzyło ci się z tyłu.
No, Ren, zamknij mi to.
Dobra.
O!
<laughs>
Ale nie moje auto! Moje auto pojechało samo!
Co się stało? <laughs>
No zostaw moje auto, samo pojechało!
Co się stało z Berbertem?
Jak pojechało samo?
No pojechało moje auto, bo Ren w nie wpierdzielił i poleciało.
Aha, to...
Ja pyrkam, a ja do niego biegnę.
Aha! Gdzie są tu? Wsiadaj, wsiadaj, Yoshelka, ja cię podwiozę.
Tak, zaraz ci je oddam. O, tu jest chyba.
Nie, nie, spokojnie, ja już tam jadę, ja już zaraz będę, nie?
Kliknąłeś i pojechało samo.
Oddam.
O, zobacz, tu jest.
Moje auto.
No, <laughs> w ogóle go nie zauważyłem.
Dobrze, Yoshel, dajesz, czekaj, Berbert, gdzie ty?
No
Berbert, a czekaj.
Chwila, no
domyślam się.
Jadę do ciebie, Berbert.
bo musiałem.
Przesuńcie się, ludziska, przecież tutaj ja do Berbert jadę.
Ała!
Jest dobrze.
Ała.
Chyba przeżyjesz.
Chyba tyłek mi się otworzył.
O, czekaj, dobrze, będzie dobrze. Wszystko pod kontrolą.
Klapka na tyłku.
Okej.
Coś tu w ogóle...
Okej.
Co to się teraz stało w ogóle z tym samochodem?
Okej. Okej. Dobra, dobra, już jadę.
Mnie chyba nie podjedziesz, co?
Ja cię kręcę.
Nie, nie podjadę. Właśnie, chyba że te koła są większe, więc powinny.
O, ale tu fajna furgonetka jedzie.
No, furgonetka, ale patrz, no dawaj tutaj do góry.
Czekaj. O, nie zjeżdżaj, proszę.
Weź mnie wybij.
Ła!
<laughs>
Wybij.
Też tak może być.
Ej, patrz, jestem jak fidget spinner.
Może być, ale nie oszukuję, że to było średnie.
Ej, totalnie fidget spinner jestem taki.
Hej, Bert, Bert.
Ej. Czekaj, trzeba tam...
Co wy tam robicie? O nie, co tu robi ta wieża? O!
O nie, co to robi tutaj ten <laughs> metalowy słupek?
Okej. Dobra, ja już tam do was wracam, tak, zwracam się do was.
Metalowa bramka.
Czekaj, to Berber, ty jesteś tutaj?
Chyba uprzejmie.
O, no to czekaj, to ja tutaj patrz, bym chciał.
Zwrócę się, Paweł.
Chodźmy w górę może, teraz wystrzel mnie w górę. Na szczyt.
Na wysokość. Dobra, to czekaj, to muszę trochę inaczej.
Na szczyt i jeszcze dalej.
Przybywam, szukam kogoś, kogo można ładnie dmuchać.
Czekaj, o dobra, może być boczkiem, no.
A.
O, hopie!
Ja też chcę. Ale to czekam na Rena.
Dobra, chwila. Muszę się ustawić. Aha.
<laughs> No co?
To jest to.
Czekam na Rena. Zaraz...
Proszę się
Ej, wylądowałem...
O!
przesunąć.
O, stary, wylądowałem na drzewie. Nie, dobra, jednak nie. Przez chwilę wylądowałem na drzewie, bałem się, że tam zostanę po prostu.
Proszę się przesunąć. <laughs> Chodzimy. <laughs>
<laughs> Trzymaj się.
Kto to był?
Super, super.
Berber, czy to ty?
To ja.
Chyba
Czekaj, już
Ej, ale ładnie.
zostało trochę karoserii, pani Joszelko.
jadę do cię, jadę do ciebie, patrz, jestem tutaj, o.
Ale fajnie. Trochę mało poleciałam.
<laughs> Trochę wirujesz.
Dobrze, dojedź mnie, dobra.
Dojadę cię, czekaj. O, stary.
Czekaj, Boren. Boren! Boren!
Koza górska.
Boren.
Boren!
Ej, no totalnie,
Brzmi jak imię z
Poczekaj.
totalna rozruba i chaos, no.
awatara Maga Ziemi.
Poczekaj. Chodź wysiądź. Daj mi.
Dobra, jestem na dachu, wiesz?
O, wsiadł.
O!
Możesz mnie puścić tak na dachu?
Zamknęły.
O, przytrzymałem ci.
Idealna pozycja, chwila.
To jest nietypowa pozycja, jestem na plecach.
Przytrzymałem ci, żeby było fajnie. Ej, patrz, w stronę miasta tam do Berbertuły i Paweła.
Dobra, tylko co by tu zrobić, żeby było trochę ciekawiej, chwila.
Dobra.
Tam, a...
Dasz poradzić sobie?
Ojejku.
Ale to nie jest ten budynek.
Nie, dobra. Nie było tak ciekawe.
Czekaj, to nie, no ale tu patrz.
Nie, nie może być to, nie chcę
Każdy ma swoje
Ale nie wjeżdżaj na mnie,
tu.
opowieści.
tylko czekaj, no ale to chwilę.
Podrzucił mnie tamten chłop, no.
W sensie do...
O, a patrz tu?
Jak nie na ten budynek, z którego nie mogę wyjechać i teraz do tego teatru, z którego się nie da wyjechać, no.
Zjedź tutaj na dół. Poczekaj, patrz, tak, czekaj, ja się bokiem ustawię do ciebie, o.
<laughs> To wszystko za pierwszym razem. Nie chcę żadnego przedstawienia.
O.
Nie chcę, dziękuję.
To ja do ciebie przylecę.
<chuckles>
No to teraz możemy mieć mały problem z tym samochodem faktycznie.
Powiem ci, Yoshella, trochę mi tu zablokowało auto, ale jedzie, jedzie, dobra. Ej, to może tyłem.
Czekaj, czy ja tu wyjadę? Ej, wyjadę! No bez jaj, wyjechałem stąd. I to mega lightowo.
Generalnie się trochę rozdzieliliśmy chyba. Tak bardzo.
Mówię, że mamy po prostu każdy ma własne opowieści.
Bo
No.
No właśnie tak faktycznie wyszło jakoś.
tak, mamy własny panteon.
Gdzie tam jedziesz?
Dobra, Paweł.
Własne
Dmuchnę cię w
Boże.
przedstawienie robimy.
stronę teatru.
Muszę wyjechać.
Też.
O, wyskoczyłem, dobra.
Dzikie podbicie. Wiesz co, to dmuchnij mnie tam w kierunku Joszelki i Rena może, czekaj,
Dałem radę.
Tu się ustaw,
właśnie.
<laughs>
o.
Tu, tu, tu. Może tam dolecę do nich. Tylko mnie łapcie tam, słuchajcie.
Branie do teatru.
No do teatru lecę.
Będę się do teatru. No to tam dają kiepskie
<laughs>
No patrz, ląduję na Joszelce prawie, no patrz Yoshelka.
przedstawienie.
A nie, to Ren był.
No właśnie.
Pomyliłem się, po prostu myślałem, że to ten...
A, pomyliły ci się pici.
Czekaj, bo to przepraszam.
Tak, musimy znaleźć miejsce dobre. O, tu było, zjeżdżasz i na prawo. Tak. Zjeżdżamy i za tym drzewem w prawo.
<laughs>
Jest, jest,
Dobra,
<laughs> Albo przed tym
jest.
jestem, pa,
Widzę.
drzewem w prawo.
pięknie, ale słuchaj, normalnie tyle do...
Pa, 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 pa.
O matko.
<laughs> W stronę
A,
Chłopie, to lata
miasta, o
faktycznie,
jak ta
tędy
to jest
lala.
tutaj.
dobre.
Będzie super.
Coś wybuchło.
Elegancko.
Czemu masz policyjny klakson?
Tak wyszło.
Tylko strasznie, to auto już takie zdezelowane jest, muszę ci powiedzieć, że ono już
No to no dobra, dobra.
Czekaj, bo
praktycznie...
Dasz radę? Wierzę w ciebie.
ciumkam do tyłu, ciumkam.
Spokojnie, póki się nie fajczy, jest dobrze.
Ono jest praktycznie już wytegowane całkiem.
Poleciał.
Dobra, Paweł, stój gdzie jesteś.
<laughs>
<laughs>
Chyba.
Gdzie jesteś?
Chyba ląduję.
Gdzie, tam jesteś? Ty idziesz dookoła, czy w którym?
O! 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 Au.
Czekaj. A tu jesteś, dobrze,
Lecę za
Odpadły.
okej.
tobą.
Nie przejmuj się, odpadły ci tylko drzwi. Jest dobrze.
Nie przejmuję się.
Dobra, czekaj, wiesz co, zastanawiam się. O tutaj?
<laughs>
Tu, o tu, tu?
To chyba...
Czekaj, tu wycofam.
Tam jesteś? Dobra, to ja może... O, może ta miejscówka będzie śmieszna.
No, dobra.
Dobra.
Chociaż w sumie...
Ale tylko może.
Dobra, spróbuję teraz wrócić.
Bo za wysoki krawężnik tu jest.
Po drzewie, ale wróciłem.
Patrz.
Słuchajcie, mógłbym tu gdzieś się dmuchnąć w stronę Yoshi albo Rena.
Nie mogę podjechać.
Zachodzącego słońca najlepiej. Nie, tutaj raczej nie. Chodź, pojedziemy tam do przodu, co?
Zachodzącego Rena. <laughs>
Chyba nie wyszło.
Włączyć alarm w autach.
Żeby się dobrze ustawić.
Nieprawda.
Znowu tutaj adres.
<laughs>
Tak było.
Nie, a.
Adres.
Dobra, czekaj, gdzie tu można? Tu w prawo chyba, nie? Tędy?
<laughs>
Na
Nie, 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 nie.
Co oni znowu na teatr lecą?
to
Znowu?
Ja cię kręcę. Nie, dobra, to dawaj do miasta mnie tu pociśnij.
Dawaj, tutaj. Tu, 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 tu.
Czekaj, gdzie jest miasto?
Coś się zepsuło i...
Tam jest miasto.
Tu jest miasto, a tu jest ładna górka.
Widzę właśnie.
Ja ci tu ładnie zaparkowałem.
Epicka górencja.
Przedstawienie.
Co się
Musisz trwać.
Proszę bardzo.
zepsuło?
Ładny napis świeci.
Co się zepsuło?
Co no.
No i tak to się robi, proszę bardzo, od razu do
Na
Widzisz, wszyscy
miasta.
szczęście można wyjechać, nie?
wyjechałeś.
Berbert, jak możesz, to weź tam ciśnij za mną bezpośrednio.
Połowicznie wyjechałem. 99%, no i 100%.
Pomóc ci? Żebyś tam znowu wrócił?
Dobra, troszkę w drugą stronę poleciałeś, ale już właśnie obserwuję, gdzie będziesz lądował.
Dałem radę.
I widzę, że wylądowałeś, o kurczę, gdzieś tam. Gdzieś tam.
Dobra, to teraz co?
Dalej poleciałem od ciebie.
Ej, bo ty drugą stroną jedziesz, Berbert.
Teraz może weźmiemy inne auto.
Ja cię kręcę.
Bo...
Dobra, no.
Ała.
Dobra, jadę. Stój gdzie stoisz.
No czekaj, <laughs> nie to.
<laughs>
Jeden do drugiego stój, gdzie stoisz.
Dobra, czekaj. No stój, gdzie stoisz, no.
<laughs>
<laughs>
Bardziej stoisz, nie? Czekaj, to w drugą stronę proponuję.
Paweł?
Ej, proszę tak nie przelatywać ludziom przed
Chyba kogoś potrąciłem.
O, znaleźliśmy się!
twarzą, to nie jest jakaś autostrada.
O, znaleźliśmy się faktycznie.
Wow.
Co to za podmianka tu nastąpiła?
Już jakiś czas temu.
<laughs> Zapakowała mnie w
10 minut temu już się to zadziało.
Nie widzieliśmy się 20 lat, więc...
różową puszkę.
20 lat się nie
A to
Zapakowała mnie w różową
widzieliśmy.
tu jest Berbert.
puszkę. A masz.
Au. Oła.
Wypadłeś.
<laughs> To był plan, miało wybuchnąć.
Pa, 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 a tutaj, tam, tam, tam?
Gdzie ty jesteś?
Poleciało.
W ogóle Ren, czemu ty masz auta?
Szanowanie.
Gdzie ty jesteś? Czemu?
Ja miałem przed chwilą, a teraz dzwonię po inne.
Ale to wtedy odwołasz mi Batmana.
Aha, okej, dobra, ja na latarni skończyłem. A właściwie pod latarnią, a to źle brzmi teraz, kurczę, pod latarnią skończyć.
A, to nie dzwonię. Poczekaj.
Proszę wsiąść. A.
O, ej, patrz, a tutaj?
Ale dlaczego?
<laughs>
Ren, yoshela?
Ren zabija yoshela.
Co?
Dlaczego?
Ty, patrz, weź tam trafimy między budynki?
Ja chciałem Batmana swojego zniszczyć.
Aha.
Średnio. Do 3 razy sztuka, nie?
No prawie.
Jak to mówią.
To teraz możesz zawołać swojego Batmana, bo pamiętamy, że masz szminkowego.
Czekaj, tutaj cyk, o.
A no mam.
<laughs> Zróbmy, niech się wyróżnia.
O, o, o.
Ej.
A no mam.
No dobra, to chyba nie pyknie, ale zobacz, tu jest znowu takie ten, że można byłoby wyskoczyć, podejrzewam.
To ja zadzwonię do mojej agencji. Ja tam mam.
Ja zaraz pobiegam sobie tutaj.
Paweł.
Dobra, czekaj, bo na dół spadłem. Niestety to auto przejeżdża przez wszystko dosłownie, nie?
Pierwszy na liście.
Także to jest niesamowite. To auto jest wypasione.
Super. Jest wypasione.
To ja w tamtą stronę chciałem właśnie.
Ja się
Czekaj,
To ja sobie do Morsa zadzwonię.
odsunę.
zamieńmy się.
Bo Mors zjadł wszystkie moje ryby.
No do tego Vigilante chcę wejść.
O. Czekaj, o.
Vigilante.
Dawaj mi to.
Oho.
15 tysięcy za naprawę.
To nie wiem, czy to pyknie.
Halo, co wy robicie?
<laughs> Coś innego, nie?
Nie, dobra, na dach. A tu co się dzieje?
Totalnie.
Nie
O,
Czerwona
interesuj się.
Dobra, tam.
yoshelka.
Co tam się dzieje właśnie z Yoshella?
Czekaj.
Ale mam pomysł.
przyjechali ugasić.
Szukam Pawła.
Czekaj.
O. Ja tutaj
Przyjechali
A Paweł
jestem.
ugasić mój pojazd.
jest jak dachowiec. Ała!
Ja wszędzie...
Ała!
O, znalazłaś mnie, hejka. Hejka, yoshelka.
Chyba ty mnie.
Hejka, tak.
Ja cię? Czy... Nie, no jak to? yoshelka to w złą stronę będziesz dmuchać, to nie w ścianę się dmucha, tylko się dmucha do góry, no.
Przepraszam, nie wyszło nie tak jak chciałeś.
Co tam się dzieje? O!
Dobra, czekaj, gdzie ty jesteś?
Wymijanka.
Jaka wymijanka?
Wymijanka powiedziałam.
Witaj.
Jaka mijanka?
Witaj.
Poznamy się?
A dobra, no to już, czekaj, tu.
<laughs> Poznajmy się bliżej. Tak.
Dobra, to zawracaj.
Zawracam tu.
Dobrze, proszę bardzo.
Niżej?
No tutaj będzie git, myślę, patrz. O, no. O.
Dawaj, jedziemy tam do nich.
Skok w bok miałem dosłownie.
Zróbmy im kuku.
Trochę chyba skok w bok, no.
Krok
<laughs>
Czekaj, muszę tutaj się zawrócić, bo nie
przez płot.
Ty.
bez jaj.
Odcinek pełen pomysłów.
Ja, dobra.
Odwróć się. Ała!
Ej, co to tak latacie wszyscy?
No podjedź, no
Co?
O, yoshelka to...
podjedź.
Można?
Wow!
Może teraz tyłem.
Totalny chaos. Totalny chaos, no nie?
To nie jest Batman dmucha, tylko Batman chaos. Co ty mi robisz?
Batman House Mode.
Przepraszam bardzo.
Dobra, Paweł, zamień się. Z Berbertem.
Zamiana?
Albo żartowałam.
Ała.
Dobra, to zamieniamy się, ale to czekaj.
Czekaj, bo powiedziałam.
Gdzie jest Ren?
Zamieniam.
Berbert, o, czekaj chwilę, bo tu...
<laughs> Nie,
O, dobra, już, już.
<laughs>
Moja szminka.
czekajcie, bo ja się świetnie bawię.
Coś się tak zaparkowała.
Wsiadaj. Joszel, wsiadaj pewnie. No poczekaj, Ren, widzisz, że to próbuję przejechać.
Mogę. A, dobra, dobra. No, taki tak. Ała.
Ja cię kręcę, dobra, chwila, zamień...
Ktoś tu zaparkował przyczepę.
Cyk.
Dobra, weź tam się ustaw ładnie, no ale tu musisz ten, weź wyceluj tam porządnie.
Oho. Gdzie by tu sobie przycelować?
Na przykład tutaj.
Co jest grane?
<laughs>
<laughs> Proszę tak nie przelatywać ludziom nad maską.
O matko.
No.
Dobra, słaba ta miejscówka, jedźmy gdzieś indziej.
Ła.
No to czekaj, no już właśnie wyjeżdżam w tym momencie.
Dawaj, dawaj.
Ła.
O
Pompuję do
<laughs>
nie!
tyłu, pompuję do tyłu, o.
Co jest?
Nie, nie.
O.
Fajne, fajne autko, powiem wam.
O, czekaj, gdzie? No przestań! Nie ma Batman dmucha Batman!
Batman dmucha Batmana.
To nie ten typ odcineczka, no.
Batman. To trochę tak.
Ła.
Ej, no dwóch dmuchnąłeś, Bert. Ja tak też, ja też cię...
Ja się nie poczułem aż tak dotknięty.
Chodź, Ren, dmuchnę cię, chodź. <laughs>
No ale to dmuchać mnie!
No i nadal wybrałeś
Tylko proponuję,
Pomyliłeś się.
Yoshelkę.
chodźcie na jakąś górkę fajną.
Czuję się posępiony.
Patrz, Ren, weź, chodź za...
O, o, o.
Nie, zjedź za mną. No nie pchaj mnie, tylko zjedź za mną, chodź.
<laughs> Dobra.
Patrz, o.
No bo tak byłeś na dwóch kołach i tak skusiło mnie.
Tutaj, patrz, o. Dobra. Tylko proszę nie stać jeden za drugim, bo to nie jest karabin.
Nie, odsunęła
Kanapka.
No ja nie mogę.
się.
Dobra, Ren, stań z boku tu, no.
A, to ja odwracam się, znaczy jadę dalej.
Dobra, no. Tylko dorówna, no.
Dorówna. Tak jest, lej pełen.
O.
Ała, ała.
O, nawet daleko. O, o.
Dobrze.
O, lampę zahaczyłam.
W ogóle mam szminkowy samochód, szminkowy Batmobil.
Ja jeszcze skampiłem.
<laughs>
Nikt mi nie wiedzie, że tu jestem.
Kowo mi.
Ja cię nie widzę.
I'm hiding in the bush.
Czekajcie, czy tam możecie... Nie, dobra, sekunda, podjadę sobie.
Hiding in the bush. O, pan Berber.
Dobra, uwaga.
Ha, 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 ha.
Ała, ała.
Nie wyhamowałem, przepraszam najmocniej. Ale mogę cię Ren dmuchnąć, patrz.
Pan Berber. O.
Ale na zakręcie poleciałeś.
Ja Pawła, no nie.
<laughs>
Yoshelka, chodź, dawaj, śmiało.
Znaczy powiem ci, Paweł, że tu masz tam szczęśliwe godziny ogólnie, takim dziwnym, fajnym po prawej stronie znaczku.
Aha, okej.
<laughs>
Nie, wiesz co, to jest lipa ogólnie, bo zobacz, co się dzieje.
To jest.
3, 4.
Ała.
Nie wiem, co to było, ale podmuch Bertberta...
Zabrałeś panią ze sobą.
Nie, podmuch Bertberta
Ren, poczekaj, bo
Hej.
mnie zatrzymał w miejscu.
masz panią na masce.
U mnie nie ma.
I dlaczego on jest przyczepiony? Okej.
<laughs> Ona.
Nie wiem, co to było.
<laughs> Nie wiem, tutaj rozsmarowałem, tam na glebie chyba.
To jest mega dziwna pozycja. Ten pan chyba chce coś dostać w gdzieś.
Ała.
Ale tu ślisko, oh my god.
Dobra, chodź.
Ślisko jest.
Chodźcie się przejedziemy gdzieś kawałek jeszcze.
Co jest w tym odcinku nie tak?
Z tym odcinkiem, w tym odcinku się wszystko dzieje.
Czekaj, bo... No przestań sadzić te miny!
Murę!
<laughs>
Nie mogę jechać, mam terenówkę, nie
Co za gościu, wejdź.
To coś mi przecieka.
mogę jechać.
Wali minami i tyle, no.
<laughs>
Puszczowo niej, puszczowo niej.
Coś mi przecieka, no.
Czekaj, Ren, chodź tu, poczekaj, weź, stań tutaj mi do mnie ten, ja tu dmuchnę tą stronę, patrz.
<laughs> Tak, bo ja tu driftem, nie widzisz, stary, jak driftem idzie?
Wstawaj mi tam, no, czekaj, yoshelka stanęła, ale to patrz tam. O.
Ała.
Yoshelka stanęła na wysokości
Jeszcze auto ci
A!
zadania.
podbiło, zostałeś wybita przez normalnego, zwykłego cywyla.
Tak, Cybyl mnie wybił.
<laughs> Dlaczego mówicie cybyl?
Cybyl.
O!
<laughs>
Dobrze, to się nazywa dobre
Bo to lepiej brzmi.
Lecę, zrobiła mi palma.
dohamowanie.
A,
Ała, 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 ała.
Uwaga, uwaga, lecę!
złapię cię, złapię cię, złapię cię.
O nie.
A ciebie to nie.
Dobra,
Ała.
O matko.
jest, kurczę, co tu się stało w ogóle?
Dobra, przepraszam.
Ała, a jak poleciałam!
Dobra, ja podbiłem
Ja
What happened?
Joszelkę jeszcze od tego.
myślę, że powinieneś wyrobić licencję pilota do Batmana.
Ej, czekaj, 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 czekaj.
What happened?
Ren, chodź tutaj. Stań przed moją maską z przodu.
Dobra.
Poczekaj, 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 poczekaj. No, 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 no.
Jak poleciałam.
Stań przed maską z przodu, o.
No, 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 no.
Dobra, no, Bert, Bert.
Dobra, 3, 4.
Teraz jakoś nie pykło, ale wcześniej coś tu, coś tam, to.
Teraz nie pykło.
Bo to musi być przypadkiem się dziać.
Tak.
Przypadkiem, no przypadkiem najlepiej, wiadomo.
Ła, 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 ła.
Wiadomo.
Gdzie wy jesteście? Proszę się ładnie ustawić, czemu się nie ustawiacie?
Ła.
No bo ja nie mam tego,
Czego nie masz?
Nie masz marchwi.
do tego, tego.
Czekaj, no to tutaj gdzieś tu pojedźmy tędy w
<laughs> Jakiej marchwi?
Nie, bo jej nie hodujesz.
dół, o.
<laughs>
O, proszę, bo ja tu będę ładować. Berbert, co ty robisz?
Perper, co ty robisz?
Dlaczego marchewka?
No
<laughs>
O.
bo może będziesz hodował marchew.
Dawaj, gotowa? Ciach.
O, bardzo ładnie.
Proszę bardzo. Dobra, i teraz tutaj, nie, tam nie jedziemy, wracamy.
Ała.
Znaczy w sensie nie tutaj, o patrzcie, tutaj, tędy, no do tyłu.
<laughs> Tam nie jedziemy, wracamy. Wracamy do tyłu przodu.
Tu, o, patrz.
O. No co ty, dawaj, na budowę mnie wybij.
Tylko nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie, no.
Ja chcę na budowę.
Poczekaj, tylko w drugą
Zbuduj mnie.
Już się.
stronę, o, o.
<laughs> Zbuduj mnie.
Zbuduj mnie.
Buduj mnie, no.
Co to było za pierdnięcie? To są jakieś co to za pyrknięcie było?
A, bo musimy stanąć trochę dalej od ściany.
Mieć rozpęd, no.
To był ledwo cichacz.
No, taki lekki cichacz był.
To był czysty.
No dobra, nie, słuchaj, dawaj, chodź tędy tu. I tu, o.
Ej, tutaj jest jakaś taka dobra trawka.
Aha, dobrze.
Daj na trawkę chodź. A, tutaj, i faktycznie to jest bardziej ostro.
No to już się ładnie ustawiłam, a ten już odjeżdża.
No przepraszam, ale to jest bardziej ostro, zobacz, chodź.
To ja się ustawiam do Bertberta, nie do ciebie.
Tu jest ostra zabawa, o.
<laughs>
Dawaj na ostro ciśniemy, pa. Pół!
Czekaj, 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 czekaj,
To nie
Ała,
Rozbiłeś się o ten, o
czekaj.
ała, ała.
żywopłot jakiś tam.
Ja o budowlę.
Chyba musimy do nich przelecieć, coś tak czuję.
O, dawajcie, tu jest fajne, patrzcie.
Au.
Tu jest
Nie radzę, bo tu jest
Dobra.
naprawdę fajne.
czerwony punkcior.
Ale tu, o tu.
O,
Tu jest
O, o.
no, pewnie.
przygarnij kropka.
No pewnie. <laughs> Nie, nic nie będę
Ale że
Dobra, weź mi tutaj stań
przegarniał.
gdzie?
ładnie, o, o.
O tu.
Czekaj, no pchnąłeś, Berber, pchnąłeś mnie.
A, żeby na dole? Fajnie, żeby na dole.
A wypchnęliście mnie.
Przepraszam. Biją się normalnie o Rena, no. Dobra, czekaj.
No. To tak jak zwykle wszystkie kobiety.
U.
<laughs> A żeś mnie dotknął normalnie.
No to tak trochę nie pykło, no.
Czym ja to mam? Jak to nazwać w ogóle?
Ej, gdzie jest w ogóle Yoshella? Yoshella, halo.
Tutaj jestem.
Dawaj, tu się ustaw porządnie.
Przeszkadzają mi te cywile.
Leci Wila.
<laughs>
Oj, oj, oj.
No, żeś taką miejscówkę znalazł, zobacz, tu w ogóle nie lata nic kompletnie.
Pierdnął żeś.
Przed chwilą mnie chwaliłeś, stary.
<laughs>
Dobra, ja tu stoję, patrz.
<laughs> Fajna miejscówka, jo, dobra, dobra, dobra.
No czekaj tu, poczekaj tu, o, o, o.
<laughs>
Dobra, Paveł, usuń się.
No poczekaj, bo
Teraz
<laughs>
widzisz, że tu próbuję, tu coś leży, jakiś pręcior.
przeleciałem budowę.
A ja też.
O.
Jak poleciałam, to poleciałam.
Dobra, czekaj, teraz tędy, ja tutaj lecę za nimi, o.
Ale myślę, że to nie będzie długa znajomość.
<laughs> Co?
<laughs>
I na koniec odcinka jeszcze dalej, moi drodzy. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się.
To? Jak to? Pa, pa, do
Na razie.
Dwa.
następnego.
Do gwiazd.
Gdzie wy jesteście? Halo?
Nie na dachu.
Ja i